Cześć, witam Was wszystkich bez wyjątku. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć zapowiedź nowego kanału, który nazywa się SpringZmug112. Otóż chciałem Wam powiedzieć też, co się na nim będzie znajdowało. Przede wszystkim. Nie wiem, Crossy Road na pewno będzie. Piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli gry. Oczywiście na telefon, na Androida. Mogą być płatne, niepłatne, ja i tak to instaluję z internetu. Znaczy, takie niepłatne instaluję ze sklepu Play, ale płatne z internetu. Więc podawajcie, jakie chcecie gry. Dobra, będzie też śmiech. Śmiech będzie przede wszystkim. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Nie wiem. Suba też możecie dać, nie szkodzi. Ale no dobra. Tak, to była cała już to. To był cała zapowiedź. No i żegnam i pozdrawiam wszystkich. SpringZmug.